Bardzo dobrze. Yeah.
It was just tough because <laughs> in the second and third round, I ran together with some other guys, and then they went quite fast. But then I tried to come down and kick in the end, and it worked.
Mistrzynią Polski na rok 2013 w biegach przełajowych w kategorii uczelni medycznych została Paula Kopciewska z Uniwersytetu Medycznego z Białegostoku. Medal srebrny, miejsce drugie zdobyła Monika Mochnias ze Śląskiego Uniwersytetu Medycznego z Katowic. I medal brązowy, trzecie miejsce, Karolina Dąbrowska z Uniwersytetu Medycznego z Wrocławia. Trzy najlepsze biegaczki Mistrzostw Polski Uczelni Medycznych w biegach przełajowych. I fanfary na waszą cześć. Prosimy teraz reprezentację, a zatem reprezentację Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, Mistrzynie Polski za rok 2013. Złote medale dla Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach. Mistrzynie Polski na
Ja mówię, że dobrze i ładnie.
dystansie 2000 metrów.
Długie, nie?
Złote medale, puchar oraz dyplom za miejsce pierwsze.
A gdzie jest trener?
Gratuluję pani też.
Również zapraszamy trenera.
Gratulacje.
Jest
trener taki młody?
A to jest propagator. Kto jest kapitanem? Dziewcząt?
Monika.
Monika. Proszę bardzo, Monika.
Brawa.
Dla uczelni, tak? Gratulujemy.
I jeszcze raz serdeczne brawa, serdeczne gratulacje. Gratulujemy najlepszym zwycięzcom. Miejsce drugie i medal srebrny Robert Bieda z Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Jako ciekawostkę, Robert jest jednocześnie reprezentantem Polski w biegach narciarskich w kategorii, a zatem potrafi z powodzeniem startować w dyscyplinie letniej. Natomiast mistrzem Polski Vegard Danielsen, Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika z Bydgoszczy. Trójka najlepszych biegaczy tegorocznych mistrzostw. Mateusz Majik, Robert Bieda oraz Vegard Danielsen.
Miejsce trzecie, medal brązowy. Cała reprezentacja wraz z opiekunem. Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika z Bydgoszczy. O wręczenie medali poprosimy doktora Tomasza Zegarskiego oraz pana Zbigniewa Janika, kierownika studium Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego z Krakowa. Brązowi medaliści tegorocznych Mistrzostw Polski w biegach przełajowych w kategorii, w klasyfikacji uczelni medycznych. Serdecznie jeszcze raz gratulujemy. I jeszcze chwila dla fotoreporterów. I zapraszamy drugie miejsce. Uniwersytet Medyczny z Wrocławia. Wicemistrzowie Polski w biegach przełajowych. Całą reprezentację oraz trenera zapraszamy do dekoracji. Oto wicemistrzowie Polski. Srebrne medale wręczają Tomasz Zegarski, kierownik studium Collegium Medicum z Bydgoszczy oraz kierownik Zbigniew Janik, Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego z Krakowa.
I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all.
Jeszcze raz serdeczne gratulacje za zdobycie wicemistrzostwa Polski w biegach przełajowych. I czas nagrodzić najlepszych. Mistrzem Polski reprezentacja męska Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego z Krakowa. Zapraszamy reprezentację, zapraszamy trenera. Prosimy o przesunąć się tak, żeby wyeksponować mistrzów tegorocznych. Reprezentacja Collegium Medicum UJ z Krakowa.
Serdeczne gratulacje dla mistrzów Polski, również i medal dla pana Zbigniewa Janika. I jeszcze puchar i dyplom za mistrzowski tytuł. I fanfary na cześć zwycięzców.